Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Serdecznie witamy Was na kanale Psychologia Prawnicza.
Psychologia prawnicza.
Chcielibyśmy Wam na wstępie bardzo podziękować za każdą aktywność, którą zostawiacie na naszym kanale. My możemy tylko obiecać, że będziemy się w dalszym ciągu starać najlepiej, jak tylko potrafimy, oraz że sam montaż odcinków będzie nieco bardziej atrakcyjny.
Dokładnie. Jeszcze raz Wam serdecznie z całego serca dziękujemy. A ja mam takie pytanie, Michał. Co będzie przedmiotem naszego dzisiejszego odcinka?
Dzisiaj, Paweł, porozmawiamy na temat trzydziestojednolatka, który potrącił śmiertelnie dziewiętnastolatkę w Katowicach. Zapraszam na krótkie wyjaśnienia.
To tragiczne zdarzenie miało miejsce w Katowicach. Na ulicy grupka ludzi zaczęła się awanturować, po czym mężczyzna, który kierował autobusem, w niezbyt delikatny sposób dał o sobie znać, iż chciałby jechać dalej. Spójrzcie proszę na nagranie.
Co prawda w dalszym ciągu grupka ta awanturowała się, głośno krzyczała i tak dalej, i tak naprawdę ostatecznie nie zeszła z drogi autobusowi, więc kierowca postanowił przyspieszyć, wjeżdżając tym samym w grupkę osób i niestety śmiertelnie potrącając przy tym dziewiętnastoletnią kobietę. Kierowca autobusu nie zrobił nic po tym śmiertelnym potrąceniu, tylko w dalszym ciągu jechał dalej.
Trzydziestojednolatek twierdził, iż bał się on o swoje życie, albowiem widząc przed pojazdem agresywne osoby, obawiał się, że te osoby zaatakują zarówno autobus, jak i sam, jego samego. Dodał również, że nie miał kompletnie pojęcia o tym, że dziewiętnastolatka znalazła się pod kołami autobusu.
W co można tutaj ciężko uwierzyć, bo jak możecie zauważyć, autobus należy do tych niskopodłogowych. Pozwolę sobie teraz przytoczyć fragment wypowiedzi pani prokurator Moniki Łaty. Według opinii toksykologicznej trzydziestojednolatek był pod wpływem środków antydepresyjnych i przeciwbólowych. Będzie powołany kolejny biegły, którego zadaniem będzie ustalenie, czy te środki miały wpływ na zachowanie kierowcy.
Myślę, Michale, że nie ma co więcej zwlekać. Przejdźmy zatem do punktu widzenia psychologii.
Zapraszamy.
Zawód kierowca zaliczany jest do tak zwanych zawodów trudnych i niebezpiecznych, czyli takich, w których praca związana jest z narażeniem życia i lub zdrowia osoby wykonującej ją z zagrożeniem dla innych ludzi.
W przypadku zawodu kierowcy zagrożenie dla życia lub zdrowia wynika z wysokiego poziomu obciążenia psychicznego podczas prowadzenia pojazdu, z konieczności obsługi pojazdu oraz warunków środowiska pracy, co wymaga od kierowcy posiadania szczególnych predyspozycji psychofizycznych, o których zaraz powiem. Zawód ten, dla potwierdzenia moich słów, znajduje się na jedenastej pozycji w wykazie trzydziestu pięciu prac i zawodów, w przypadku których pracownik po wcześniejszym powiadomieniu przełożonego może powstrzymać się od wykonywania pracy, jeżeli jego stan psychofizyczny nie zapewnia bezpiecznego wykonywania pracy i stwarza zagrożenie dla innych. Dokument ten to wykaz rodzajów prac wymagających szczególnej sprawności psychofizycznej. Oznacza to mniej więcej tyle, że kierowca, który się źle czuje, na przykład boli go głowa lub odczuwa inny ból, który sprawia, że nie jest on normalnie funkcjonować, może zgłosić ten fakt szefowi i nie martwiąc się o stratę przychodów może pozostać w domu i zdrowieć. No właśnie, wspomniane cechy psychofizyczne. Tym mianem określa się zbiór cech i sprawności, które wpływają na prawidłowe i bezpieczne prowadzenie pojazdu. Prawidłowe funkcjonowanie kierowcy w sferze poznawczo-decyzyjnej, osobowościowej oraz wykonawczej to podstawa poprawnego funkcjonowania w sytuacji ruchu drogowego. Oznacza to mniej więcej tyle, że kierowca sprawny, zdrowy, wypoczęty, trzeźwy i prowadzący uregulowany tryb życia może zachować pełną gotowość do pracy. Sama sprawność kierowcy jest uzależniona od wielu czynników, takich jak chociażby pora doby czy ogólny stan zdrowia. Bezpieczne funkcjonowanie w roli kierowcy wymaga posiadania określonych cech i sprawności, do których należą. Sprawność procesów intelektualnych i poznawczych, która umożliwia trafną ocenę sytuacji na drodze i podejmowanie właściwych decyzji. Sprawność psychomotoryczna i psychofizyczna umożliwia sprawne wykonanie podjętych decyzji. Kolejne są cechy temperamentu i osobowości. Decydują one między innymi o trafności samooceny, odpowiedzialności w działaniu, samokontroli emocjonalnej, dojrzałości społecznej czy też stylu działania. Podane cechy również możemy podzielić na cechy względnie stałe, które raczej nie zmieniają się pod wpływem chwili. Możemy do nich zaliczyć ogólną inteligencję czy na przykład cechy osobowości. Kolejne są stany, czyli chwilowe zmiany sprawności człowieka, które ustępują w momencie ustąpienia ich przyczyn. Możemy do nich zaliczyć zmęczenie, stany emocjonalne. Więcej o emocjach y, mówiłem w odcinku o Jacku Jaworku. Y, Czy też efekty działania substancji odurzających lub, co interesuje nas dzisiaj szczególnie, leków. Istotne jest również zaznaczenie, że kierowca komunikacji miejskiej jest zawodem szczególnie wyeksponowanym na stres, zwłaszcza w większych miastach przy większym ruchu. Kierowca musi punktualnie dojeżdżać na kolejne przystanki, co często wiąże się z problemami z czasowym dojazdem do celu, co już może stanowić czynnik stresujący.
Kierowca ponadto zajmuje się transportem masowym. Przewozi większą liczbę osób, co sprawia, że musi mieć na względzie bezpieczeństwo innych osób. Co do zasady, kierowca również nie może oddawać się dyskusjom i rozmowom z innymi pasażerami, jeżeli nie dotyczą one kwestii związanych z przejazdem. Do istotnych zagrożeń w pracy kierowcy transportu miejskiego również można zaliczyć tak zwane czynniki fizyczne, czyli po pierwsze hałas, co w godzinach, w których autobusami podróżuje więcej osób, może bardzo dawać się we znaki prowadzącemu autobus kierowcy, oraz wibracje, czy też wszelkie przejawy zdarzającej się w pojeździe przemocy, zarówno fizycznej, jak i psychicznej. Z doniesień dowiadujemy się, że mężczyzna był pod wpływem leków przeciwbólowych oraz antydepresyjnych. O samej depresji zapewne jeszcze powiemy przy okazji innego odcinka, natomiast dzisiaj chciałbym się pokrótce skupić na środkach leczących depresję i jej pokrewne zaburzenia. Leki przeciwdepresyjne dzielą się na cztery podstawowe rodzaje. Po pierwsze, leki trójpierścieniowe, po drugie, inhibitory monoaminooksydazy, czyli M A O, oraz selektywne inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny, czyli S S R I, oraz nietypowe antydepresanty. Każda z grup leków przeciwdepresyjnych działa na różne sposoby, jednak co najważniejsze, spora ich liczba może wywoływać podobne, chwilowe upośledzenia funkcji psychomotorycznych, które są tak ważne w dobrym funkcjonowaniu za przysłowiowym kółkiem. Wiele ulotek leków posiada adnotację, że pod wpływem leku nie wolno prowadzić pojazdów ani obsługiwać maszyn, co w kontekście dzisiejszej sprawy daje nam hipotezę, że mężczyzna prowadził pojazd w stanie, który kategorycznie zabraniał wykonywania obowiązków służbowych. Mężczyzna jednak nie przyznaje się do przyjmowania tego rodzaju leków, stąd rodzi się wiele wątpliwości. Również w sprawie głos zabrał ostatnio pracodawca kierowcy, który powiedział, że mężczyzna wszystkie okresowe i wymagane do pracy kierowcy badania psychologiczne przeszedł dobrze, co w obliczu wyników badań toksykologicznych, które wykazały obecność leków antydepresyjnych, budzi jeszcze większe wątpliwości. Również interesująca wydaje się sama reakcja kierowcy na to, co działo się przed autobusem. W nagraniach widać mocne przyspieszenie i uderzenie w grupę osób. Mężczyzna twierdzi, że był wystraszony tym, co się działo. Człowiek przeżywając strach może posunąć się do rzeczy nie zawsze racjonalnych. Chociaż główną reakcją na strach jest po prostu ucieczka. Jednak w tym przypadku na obecny moment zbyt wiele jeszcze nie możemy wnioskować. Należy poczekać na wyniki dalszej ekspertyzy biegłych sądowych, aby móc mówić o dokładnych powodach i mechanizmach działania mężczyzny. Zapraszam do posłuchania prawnego punktu widzenia w wykonaniu Michała.
Z mojej strony, moi drodzy, będzie krótko i na temat. Na wstępie chciałbym tutaj zaznaczyć, że mamy do czynienia z zabójstwem, o którym oczywiście mówiłem w odcinku o Jacku Jaworku. W prawym górnym rogu macie oczywiście do tego filmu odnośnik i gorąco zachęcam, aby go obejrzeć. Bezspornie zatem należy stwierdzić, że kierowca autobusu dopuścił się popełnienia przestępstwa z artykułu sto czterdzieści osiem Kodeksu Karnego. Kto zabija człowieka, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat ośmiu, karze dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności oraz karze dożywotniego pozbawienia wolności. Tutaj również należy zauważyć jedną bardzo ważną rzecz, iż mężczyźnie zarzucono również usiłowanie zabójstwa jednej osoby, jeśli dobrze pamiętam, a o usiłowaniu stanowi artykuł trzynasty Kodeksu Karnego. Paragraf pierwszy odpowiada za usiłowanie, kto w zamiarze popełnienia czynu zabronionego swoim zachowaniem bezpośrednio zmierza do jego dokonania, które jednak nie następuje. Ktoś może zadać takie pytanie. Czym różni się, jeżeli chodzi o wymierzenie kary, usiłowanie zabójstwa, czyli chodzi tutaj o czyn, do którego nie doszło, a samym zabójstwem, czyli czyn, który jest już urzeczywistniony. I tutaj przychodzi nam z pomocą artykuł czternasty Kodeksu Karnego, który stanowi: sąd wymierza karę za usiłowanie w granicach zagrożenia przewidzianego dla danego przestępstwa. Paragraf dwa. W wypadku określonym w artykule trzynastym paragraf dwa sąd może zastosować nadzwyczajne złagodzenie kary, a nawet odstąpić od jej wymierzenia. Także jeżeli mamy do czynienia z usiłowaniem zabójstwa, to patrzymy na karę, która ustanowiona jest właśnie w artykule sto czterdzieści osiem Kodeksu Karnego. Natomiast trzeba też mieć na względzie jeszcze jeden artykuł, a mianowicie artykuł trzydziesty pierwszy Kodeksu Karnego. Paragraf pierwszy. Nie popełnia przestępstwa, kto z powodu choroby psychicznej, upośledzenia umysłowego lub innego zakłócenia czynności psychicznych nie mógł w czasie czynu rozpoznać jego znaczenia lub pokierować swoim postępowaniem. W momencie popełnienia przestępstwa biegły stwierdzi, że no, mężczyzna był niepoczytalny, będzie na pewno wysłany na przymusowe leczenie. Natomiast jeżeli w momencie popełnienia przestępstwa był on poczytalny, to oczywiście wymierzona zostanie mu kara taka, jaka jest ustanowiona w artykule sto czterdzieści osiem Kodeksu Karnego, czyli za zabójstwo. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o niepoczytalność, to musimy mieć na względzie to, że na lekach, które bierzemy, oczywiście mamy przede wszystkim obowiązek przeczytać ulotkę i się z nią zapoznać. Informacje najważniejsze, jakiekolwiek przeciwwskazania, czy też sposób użycia możemy znaleźć na opakowaniu takiego leku, czy też w ulotce, która znajduje się w tym opakowaniu. Możemy tutaj co prawda mówić o niepoczytalności, natomiast w momencie, kiedy mężczyzna wziął te leki, wiedząc, jakie są przeciwwskazania, czyli po zażyciu leku nie można prowadzić pojazdu, To tak naprawdę nie mamy tutaj do czynienia z niepoczytalnością, ponieważ mężczyzna sam doprowadził się do takiego stanu. Natomiast wystarczy czekać na informacje. Tak jak mówiłem, są oczywiście dwa wyjścia. Pierwsze, przymusowe leczenie, które niekiedy trwa o wiele dłużej niż samo pozbawienie wolności, albo drugie wyjście, druga opcja, czyli wymierzenie kary, taka jaka jest przewidziana w artykule sto czterdzieści osiem Kodeksu Karnego. Wobec mężczyzny zastosowano środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Jeżeli chodzi o tymczasowe aresztowanie, po raz kolejny zapraszam Was do odcinka, tyle że tym razem o kamerzyście. W prawym górnym rogu macie oczywiście do niego odnośnik. Moi drodzy, teraz przejdźmy sobie do dyskusji. Pierwszą rzecz, którą będziemy tutaj omawiać, pierwszy temat, będą ludzie, którzy się awanturowali na ulicy. Nie wiem, Paweł, ale to też troszeczkę dziwna sytuacja, że osoby te no jednak kłóciły się na ulicy. No raczej każdy ma świadomość tego, że po ulicy jeżdżą jakieś pojazdy, większe, mniejsze, nieważne, ale raczej to nie jest miejsce na to, aby się awanturować.
To prawda, ale też spójrzmy na to z tej strony, że kiedy człowiek jest w gniewie i do, doświadcza takich silnych emocji, no to też nie za bardzo gdzieś już jest w stanie zwracać uwagę na inne rzeczy, tak?
Jak najbardziej.
Chociażby gdzie on się znajduje. No ale tak czy siak, no jednak dobranie takiego miejsca no nie jest adekwatne do, do takiego, takiej rozmowy, tak? Do takiego prowadzenia dyskusji agresywnej ze sobą.
Nie, no jasne, wiesz, no emocje biorą górę, człowiek raczej nie patrzy na otoczenie, tylko raczej ma swój jeden taki cel, na który patrzy i na którym się skupia. Ale no też się nie oszukujmy, troszeczkę, no nie to miejsce, co powinno być. Można było bez problemu przejść sobie na chodnik i rzeczywiście mieć taką czystą, spokojną sytuację. Spokojną, <laughs> spokojną.
Spokojno.
Ale drugi temat to raczej jest kierowca samego autobusu.
Mhm.
Ja tutaj patrzę, no razem z Pawłem zresztą, zawsze patrzymy na to z dwóch stron. Z pierwszej strony kierowca się też tam tłumaczył, że obawiał się o swoje zdrowie, o swoje życie, że podobnież ci ludzie kopali w drzwi autobusu. Chociaż nie widziałem tam, żeby w jakikolwiek sposób dobijali się, że tak to ujmę, do, do samego pojazdu. Raczej to nastąpiło po tym śmiertelnym potrąceniu, co też by wyjaśniało normalną, normalne zachowanie ludzi, że raczej z-, chcieli zmusić go do tego, aby nie uciekł z miejsca przestępstwa, tylko raczej został i czekał do przyjazdu policji.
Tak, reakcje.
Ale rozumiem, przestraszył się i rzeczywiście może nawet nie pomyślał o tym przez, w, tych, w ciągu paru sekund, że jak no wciśnie pedał gazu, to że kogokolwiek potrąci. No tym bardziej, że on się tłumaczy, że nawet nie zdawał sobie sprawy z tego, że potrącił tą dziewiętnastolatkę.
Mhm.
To jest, to jest raczej takie no, zaskakujące.
Znaczy też jest to, że Tak jak to nawet mówiłem wcześniej, że kierowca ma taką podwójną odpowiedzialność, nawet potrójną, tak, za samego siebie, za wóz oraz za przewożonych pasażerów.
Tak.
I też, no możliwe, rzeczywiście mógł być taki wyraz strachu o każdą z tych trzech, każdy z tych trzech elementów, tak? No niemniej jednak nie możemy też zapominać, że przecież nie musiał reagować w taki sposób.
Tak.
Drzwi były zamknięte.
I to jest druga sprawa, o której chciałem powiedzieć, ta druga strona, dokładnie, Paweł, mów dalej.
Tak. Drzwi były zamknięte, pasażerowie siedzieli na miejscach, więc jakoś w jakiś sposób bezpieczeństwo mieli zapewnione. W czym jest problem, żeby taki kierowca po prostu, po prostu zadzwonił na policję i powiedział, jak, jak sytuacja wygląda i żeby jakaś interwencja została podjęta, tak?
Tak, tak.
Nie trzeba reagować od razu w taki sposób. Wiadomo, tutaj emocje, tu strach, wiadomo, emocje robią swoje, to też mogło, mogło, nie musiało, tak? Mieć takie podłoże. No ale w każdym razie no, sama ta reakcja z tą ucieczką, też no reakcja ucieczki, tak, to jest w ogóle adekwatna reakcja na strach, tak, ale w momencie, kiedy przed autobusem stoi grupa osób, no to no nie wiem.
Mhm. Gdzie ma się grupka osób do tak wielkiego pojazdu, nie?
Tak.
Ale, ale tak samo, co chciałem, Paweł, powiedzieć, to to, że zauważ, zauważmy wszyscy. Na nagraniu jedynie co zrobił kierowca, to, no, co prawda w niebezpieczny sposób, ale zbliżył się bardzo blisko do grupki osób, a ta raczej dalej się tylko i wyłącznie awanturowała w tej swojej grupie, raczej nie przelewała swojej agresji, czy też no, tego całego niepokoju na samego kierowcę. Kierowca równie dobrze mógłby tak to cofnąć, wycofać i ominąć, oczywiście, no, ominąć tą grupkę osób.
Nie ominąć.
Także, tak jak mówię, tutaj należy patrzeć z dwóch stron, zrozumieć samego kierowcę, bo jednak człowiek przez strach to robi różne głupie rzeczy.
Dokładnie.
Natomiast z drugiej strony, no raczej pierwsze, co no, przychodzi mi do głowy, tam, tam z tyłu głowy mam, że jadę teraz wielkim pojazdem, no i raczej to nie będzie tak jak z samochodem, że e, no raczej jak wjadę w grupkę osób, to jeszcze jest jakaś tam mała szansa na to, że na tej masce się przewrócą i okej, będzie uszczerbek na zdrowiu, e, ale jest no może przy takiej prędkości większa, większa szansa, że e, ta dziewiętnastolatka mogłaby rzeczywiście przeżyć. Natomiast no, kiedy mamy do czynienia z pojazdem niskopodłogowym i tutaj mówimy o autobusie, bardzo wysokim pojeździe, jeżeli chodzi tam no, proporcje człowiek-autobus, ta wysokość, no to jednak tutaj nie możemy mówić o tym, że ktoś by mógł przeżyć.
Mhm. Wracając do tej reakcji nawet samego strachu, tak, no to jeżeli ktoś widzi osoby, które powiedzmy się kłócą, tak, no to chyba nawet lepiej w żaden sposób ich nie prowokować, przyspieszając, czy na przykład chociażby nawet na nich trąbiąc, tak?
Tak.
Tylko lepiej wycofać i usunąć się, tak? Jechać swoją drogę, swoją drogą.
Nawet, nawet jakby, wiesz, krzyczeli w moją stronę, cokolwiek, nie patrzeć, iść przed siebie jak trzeba będzie, wiadomo, uciekać, jak tylko mamy, mamy taką możliwość, ale raczej Tak jak mówię, no, nie wiemy, nie wiemy, jak nasze ciało zareaguje, nawet czasami pod wpływem stresu nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak możemy być silni i w pewnym momencie możemy komuś naprawdę zrobić okropną krzywdę, chociaż tego nie chcieliśmy.
Tak.
I tutaj możemy mieć do czynienia z czynem nieumyślnym, tak? Kogoś popchniemy, ktoś upadnie, uderzy głową o coś twardego, powiedzmy kamień, taka osoba zginie, a my chcieliśmy tylko się bronić, odepchnąć taką osobę.
Dokładnie. No i też jak powiedziałeś, autobus jednak jest prosty. Uderzenie w autobus sprawia, że człowiek leci no przeważnie tak albo do tyłu i siłą rzeczy może pod te koła wejść.
Tak, oczywiście.
To nie jest samochód, który jakby ma taki kształt i że ktoś poleci na niego w taki sposób i albo spadnie, albo pojedzie na masce.
Tak.
Tu jest uderzenie od prostej, mniej więcej pionowej powierzchni, tak?
Tym bardziej zauważ, że potem po tym śmiertelnym potrąceniu ten mężczyzna, właśnie ten, no w ogóle kierowca autobusu e, usłyszał zarzut również usiłowania zabójstwa, o którym e, wspominałem. To ten mężczyzna tak naprawdę, nie wiem czy zauważyłeś, ale jak jesteś autobusem, to on się po prostu popychał wręcz i biegł, wiesz, próbował jakkolwiek, w jakikolwiek sposób na bok e, przeskoczyć.
Mhm. Tak.
Straszna sprawa, naprawdę to ogromne szczęście, że temu mężczyźnie udało się e, zeskoczyć na bok, bo czuję, że skończyłby tak samo jak ta biedna kobieta, ta dziewiętnastolatka.
Myślę, że też kolejną taką ciekawą i taką, myślę, ważną dla naszej dyskusji rzeczą jest ten wynik badań toksykologicznych, tak?
Właśnie, tak, miałem się ciebie, Paweł, zapytać. Być może znasz odpowiedź, chociaż zdaję sobie sprawę, że jeszcze nie pracujesz w zawodzie, ale może słyszałeś. Czy osoby, które przyjmują leki antydepresyjne, czy mogą w jakikolwiek sposób się wstydzić tego? Bo zauważ, że no, badania wykazały coś innego, a mężczyzna powiedział, ja żadnych leków nie przyjmuję, nie przyjmowałem w ogóle. Nie wiem, no to jest taki wstydliwy temat dla takich osób?
No ogólnie, no, ile ludzi, to tyle różnych podejść, tak? Każdy człowiek jest inny. Aczkolwiek, no, tak się też przyjęło i trochę się z tym walczy, ale mimo wszystko, no, dla niektórych ludzi sama wizyta u psychiatry czy u psychologa w świetle jakiejś takiej opinii publicznej już wiąże się z jakąś stygmą, tak? Już wiąże się z takim jakimś poczuciem, że jest się gorszym, że już jest tak źle, że trzeba było iść do psychologa, czy do psychoterapeuty, czy też do psychiatry.
On sobie nie potrafi poradzić samemu, potrzebuje ciągle pomocy od kogoś, no jest słaby.
Co... No tak, a niestety to jest błędne myślenie, tak? Bo to nie jest żaden wstyd, jeżeli korzysta się z pomocy profesjonalisty, a nawet jeżeli to jest wyraz jakiejś takiej troski o siebie i naprawdę nie, tak, odwagi i niczego złego, że się korzysta z, pom- z pomocy takich właśnie specjalistów.
Tak. Odwagi.
Natomiast rzeczywiście niektóre osoby tak samo za wstydliwe mogą uznawać rzeczy właśnie takie jak jakaś taka choroba typu depresja, czy przyjmowanie leków na depresję, chociaż, chociaż w czasach, gdy Większość osób przyjmuje przeróżne, czy to suplementy diety, czy różne leki, raczej powinno się to już zacierać, ale no mimo wszystko jednak takie coś zostaje, tak?
Tak.
Jednak taki wstyd, jakieś takie poczucie bycia gorszym może być u takiej osoby. Ale myślę, że też to jest to, że ten mężczyzna jeździł pod wpływem, nawet jeżeli to badania wyka- wyka- wykazały i powiedzmy dalsze jakieś ekspertyzy wykazałyby, że rzeczywiście te leki bierze, no to też one mają liczne przeciwwskazania, tak? Może nie wszystkie, bo też to zależy od, od też już wiedzy i kompetencji samych psychiatrów, którzy te leki przepisują, bo niektóre mogą mieć przeciwwskazania do prowadzenia pojazdów i używania maszyn. Niektóre mogą je mieć, ale psychiatra może powiedzieć, że jeżeli pan bezpośrednio po zażyciu leku nie będzie jechał, to będzie w porządku. No ale są takie, które całkowicie upośledzają różne funkcje poznawcze, a które są no, mega ważne, tak, w zawodzie, w zawodzie kierowcy.
Pewnie, że tak, tym bardziej, że tak jak wspominałem, moi drodzy, my, jeżeli przyjmujemy jakiekolwiek leki, mamy obowiązek zapoznać się z ulotką, bo i na opakowaniu jest napisane, są napisane przeciwwskazania, sposób, y, sposób użycia i tak dalej, oraz sama ulotka i tam jest wszystko napisane, czy możemy prowadzić pojazd, czy też nie, czy kobiety w ciąży mogą przyjmować, czy też nie dany lek.
Mhm.
Także to jest nasz obowiązek. Jeżeli jest coś takiego, takie nazwijmy to łacińska sentencja negligentia culpa est, czyli zaniedbanie jest winą. No i w tym przypadku no, raczej tym zaniedbaniem było nieprzeczytanie ulotki, nazwijmy to. No i to była moja wina, ewidentnie. Bardzo chcieliśmy Wam podziękować za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się podobało, zachęcamy do pozostawienia łapki w górę, czy też w dół oraz samej subskrypcji. Oraz jeżeli tylko macie taką, e, taką chęć, zapraszamy do dyskusji w komentarzach. Ja jestem Michał.
A ja Paweł.
Serdecznie dziękujemy i do zobaczenia niedługo.
Do zobaczenia.